Cześć, dzień dobry. Od chwili pracuję w ogródku, bo dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Jest siedemnaście osiemnaście stopni, idealna pogoda na sadzenie. Co ciekawe, dwa dni temu mieliśmy przymrozek, było minus sześć, więc mamy trochę farta, że nie zasadziliśmy naszych drzewek, naszych krzewów kilka dni wcześniej. Dzisiaj zabrałam się za Burning Bush, bo, bo na te kwiaty, które tutaj mają stanąć, na te drzewka w sumie, krzaki, możliwe, że mamy jakiś pomysł. Mówię możliwe, bo może się okazać on dość trudny do wykonania przez nas samych, ale no zobaczymy. Mówią mierz siły na zamiary, także <laughs> zobaczymy, czy coś nam z tego wyjdzie. Na razie trzymamy kamelię sobie w bezpiecznym miejscu, a ja zabieram się, właściwie to już posadziłam jeden krzaczek, teraz zostały mi jeszcze trzy do posadzenia i powiem Wam, że idzie to tak różnie, bo ten grunt tutaj jest bardzo ciężki, tutaj mamy glinę i ta glina jest, wiadomo, zbita i po prostu ciężko się w niej kopie, także <sighs> troszkę się namacham. No fajnie, fajnie, ale tu nam idzie centralne połączenie drzewa. Tu też. Dobra, to może tu.
No to krzaczki zasadzone. Teraz wypadałoby to posprzątać. Ach, trochę, trochę tej roboty jest. Zajęło mi to chyba z półtorej godziny. No i mamy kolejny dzień, kolejne wyzwania. Tym razem podglądam tutaj Olka. Miałam to robić ja, ale na szczęście upiekło mi się. <laughs> A to dlatego mówię na szczęście, bo ostatnio... Znaczy to chyba nie jest takie, ta, ta gleba nie jest aż taka straszna jak tam. Bo tam po prostu te korzenie były najgorsze.
No i kamienie podejrzewam.
I kamienie. A tu?
E, no, tu jest znowu szkora, nie?
Nie ma.
Ale
Jak patrzę na ciebie, to mam wrażenie, że to łatwiej idzie niż mi szło. <laughs>
najwidoczniej.
No, wykopujemy te gadziny, nie chcemy ich, nam one tutaj nie będą potrzebne. Koleżanka ma taki fajny stok, takie zbocze, na którym może sobie je posadzić, także przekażemy w dobre ręce te trzy krzaczki. A my sobie tutaj e, chyba samą hortensję będziemy mieli. Może coś więcej zobaczymy. Mówiliście, że hortensja potrzebuje cienia. Otóż e, takie pół na pół w sensie. E, no i faktycznie tutaj jest dokładnie takie miejsce, bo my tutaj mamy przez tak pięć sześć godzin z rana e, słońce, a potem słońce w, o tej porze roku idzie tu i tam zachodzi za domem, zupełnie z innej strony. Także my tutaj mamy cień e, mniej więcej od godziny, no nie wiem, szesnastej, tak piętnastej, szesnastej. Także ma-, mam nadzieję, że ona się tutaj zadomowi. Zobaczymy. Jak nie, no to będziemy próbowali ją przenosić, jeżeli będzie <laughs> się dało, bo tego to akurat nie wiem. A chciałam wam jeszcze pokazać taką różnicę. Popatrzcie, tutaj hortensja z tego um, Z tej szkółki roślin zapłaciłam za taki wielki krzak dwadzieścia pięć dolarów. A tutaj popatrzcie, dla przykładu, dla porównania, hortensja e, zamówiona w Lowisie jeszcze przed naszą wycieczką do, e, do, do, do tej plan-, na tą plantację roślin, e, na tą szkółkę roślin. Ta hortensja kosztowała też trzy, nawet więcej, trzydzieści dolarów. A popatrzcie, jest taka maleńka. Także naprawdę opłacało się tam pojechać i to bardzo. No, a teraz ja chyba się zabiorę i pojadę do koleżanki podarować jej krzaczki. A Olek tutaj wrzuci tą hortensję. A, jeszcze właśnie, chciałam wam jeszcze pokazać z drugiej strony, co się dzieje. Popatrzcie, jedno popołudnie, jedna godzinka <laughs> i mój mąż przemalował e, nasz planter. <laughs> Bo tak to wygląda, z, e, jeżeli patrzymy z perspektywy pola golfowego, e, no to jest ten...
No nie pokazuj od tyłu, bo to jest brzydko pomalowane, tylko od przodu.
No dobrze, dobrze. Ale generalnie dużo, dużo lepiej wygląda teraz. Tutaj oczywiście będzie ziemia wysypana, więc tego nie będzie widać. A tu z tej strony, proszę bardzo, wygląda to tak. Na razie to jest oczywiście tylko jedna część tego muru retencyjnego. Trochę takie duże słowo jak na, na to, co robimy. Chociaż akurat w tym miejscu to faktycznie tutaj jeszcze jakieś odprowadzenie wody będzie, Olek?
Tak, tu jeszcze dam taką rurę.
Tak, więc tu będzie jeszcze jakieś odprowadzenie wody, jeszcze jakiś drenaż.
No ale jest tak zrobione, że nie da się ruszyć.
No, super. E, tutaj, wiecie, jest beton nalany, tu chyba wspominałam wcześniej, tu, tu i tam na końcu. E, I tutaj przez całą długość pójdzie jeszcze e, tak na wysokość jednej deski będziemy blokować po prostu tą ziemię, żeby ona czasem nam tutaj nie spłynęła. Tak?
Tak jest. Znaczy, no nie tylko blokować, ale tu dodamy do tego, żeby takie było ładne ten, no i będzie taki schodek, nie?
Tak jest. Mhm.
I już co potem się dzieje, to już nie moja brocha. <laughs>
A jak ci spadnie ziemia na pole golfowe, to już wtedy nie będzie twój...
No nie, no, no to dam dwanaście, no jedną stopę szeroko, no i a, to spoko. Tutaj jest spadku trzy stopy, da, podniosę jeden, będzie spadek dwie stopy na ten. Spoko, tu jeszcze się zasadzi trawę, to ona korzenie, wiesz, wstawi, także nie, no, a poza tym dam tu jeszcze rurę taką, muszę wykopać i wiesz, wstawić tą rurę taką, która będzie odprowadzać wodę.
To też będzie blokować, tak, to prawda.
No to a jednak woda to praktycznie większa część tej siły y, naporu i no to jak już to będzie dobrze odprowadzane, no to myślę, że się nic nie stanie.
Mhm. No właśnie, a tak codziennie tutaj nagrywam pole golfowe, jak ono nabiera kolorów i tak powoli zmienia się pora roku tutaj na tym naszym poletku. <laughs> Kolejny dzień zmagania się z murem retencyjnym. I tak, Olek był wczoraj w sklepie budowlanym i kupił deski kolejne na ten nasz mur. Tutaj popatrzcie, składowisko drewna. Tu jakieś rury. No generalnie pogrom. Pogrom totalny. No to tyle mi się udało zrobić. Teraz muszę wracać do dzieciaków, bo kolację trzeba, ktoś musi zrobić. Ale to nie tylko ja pracowałam. Widzieliście, że Stefan też dzielnie. Tutaj proszę, w międzyczasie już powstała taka część. Hop. Tu zostały pomalowane i włożone w ziemię te słupki. Oczywiście one będą skrócone. To i tutaj właśnie mąż mój beton włożył do dziur. Tak.
Mm. Jeszcze troszkę tu zaleję.
O, tak to wygląda. A jutro przyjeżdża ziemia. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzień dostarczania ziemi, a proszę bardzo, na ten moment tak wygląda robota. Czyli trochę się nie wyrobiliśmy. No ale mniejsza o to, jakoś to się uda zrobić. Tutaj Olek z rana um, dołożył kolejną deskę. Tutaj już jest wszystko zrobione. Tu jest kolejna część prac i tutaj właśnie e, będą chłopcy betonować jeszcze ostatni słupek. No i potem przybijać te trzy deski. Potem zostanie nam zainstalowanie rur.
Ja ciebie też. Tych rur, zaraz wam pokażę. O, będziemy instalować takie rury odprowadzające, odprowadzające wodę.
Czy woda ta mogła wejść?
Tak, żeby woda, ty już wszystko wiesz, prawda, Stefanku?
I może i wyleca tu.
Tak, dokładnie. I będzie wylatywać ta woda, żeby nam tutaj się nic nie zablokowało.
Ha. Tak zrobiliśmy. Tak mamy.
Stan zieloności pola golfowego na dzień, na trzeci dzień po dniu wiosny. <laughs> Robi się naprawdę pięknie już zielono. No to przyjechała. Ja cię! Co się dzieje? <gasps> Ja!
Masa!